Witam wszystkich serdecznie i dziękuję organizatorom za możliwość wystąpienia na tej konferencji. Jestem doktorantką w Instytucie Prahistorii Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Na co dzień zajmuję się archeologią okresu wpływów rzymskich, jednak dzisiaj na potrzeby konferencji przygotowałam taki wstęp do dziejów archeologii, początków archeologii powiatu ostrowskiego. No i zacznę od tego, że XIX wiek jest to okres, w którym kraje europejskie zaczynają wprowadzać nowoczesną na ówczesne czasy ochronę zabytków archeologicznych. Idea ta dociera również do krajów niemieckich, między innymi do Prus, gdzie w 1815 roku władze pruskie wystawiają dekret o ochronie zabytków. Niestety Niemcy nie byli zainteresowani za bardzo ochroną dziedzictwa narodowego. Niemcy nie byli zainteresowani dbaniem o zabytki pochodzące z Wielkopolski, wręcz przeciwnie, niekiedy jakby stwarzali problemy właśnie w ochronie tych zabytków. Dlatego też jest to czas, w którym Polacy zaczynają zbierać pamiątki narodowe właśnie na potrzeby zachowania ich dla przyszłych pokoleń. Tym sposobem powstają liczne kolekcje między innymi zabytków archeologicznych. Właściciele ziemscy w owym czasie zaczynają tworzyć duże kolekcje z zabytków, które wykopują między innymi właśnie na swoich posiadłościach. Niekiedy prowadzą specjalne poszukiwania. Oczywiście nie można mówić o walorach, żeby miały one jakiś walor naukowy, ponieważ przede wszystkim miały one na celu powiększenie kolekcji oraz ozdobę. Lata 30. jest to czas, w którym powstaje na terenie Wielkopolski szereg organizacji zajmujących się ochroną i zbieractwem starożytności. Między innymi w roku 1839 w Raszkowie powstaje z inicjatywy Wojciecha Lipskiego z Lewkowa kasyno, które zajmuje się właśnie zbieractwem takich starożytności. W roku 1840 przy kasynie powstaje także Towarzystwo Zbieraczów, nie jest to przejęzyczenie, starożytności krajowych, które było jakby filią Towarzystwa Macierzystego w Szamotułach. Niestety nie zachowały się za bardzo informacje dotyczące towarzystwa działającego w Raszkowie. Jednak wspomagać się możemy właśnie informacjami dotyczącymi towarzystwa z Szamotuł, zakładając, że działalność ta była analogiczna. No i główne założenia towarzystwa było to zainicjowanie planowej inwentaryzacji grodzisk, prowadzenie kwerendy stanowisk archeologicznych oraz dbanie o metodykę badań i sporządzanie dokumentacji.
Rodzina Lipskich, do której należał założyciel kasyna w Raszkowie Wojciech Lipski, zasłużyła się również, czy też zapisała na kartach historycznych zachowanych w Muzeum Archeologicznym w Poznaniu. Właśnie do Józefa Lipskiego, syna Wojciecha, należy, znaczy to Józef Lipski był darczyńcą pierwszych zabytków z powiatu ostrowskiego, które są zapisane w inwentarzu muzealnym Muzeum Archeologicznego w Poznaniu. I były to zabytki z Bagateli, dwa kolce brązowe i brązowa blaszka z Uszczy. Poza tym bardzo dużą kolekcję zabytków do muzeum przekazał Wojciech Lipski. Są one wpisane do inwentarza z lat 1925 roku. Jednakże wiemy, iż były one przekazane, iż część z nich przynajmniej była przekazana dużo wcześniej. Wiemy to z listu zachowanego w korespondencji Towarzystwa Przyjaciół Nauk z 1888 roku. Listu Kotlińskiego do Bolesława Erzepkiego, w którym pisze, że wybrane zabytki, dotyczy to zabytków z Czekanowa, że zabytki zostały wybrane przez Feldmanowskiego z Poznania podczas pobytu jego w Ostrowie ze znaczniejszego zbioru, którego reszta znajduje się w gimnazjum w Ostrowie. Także zabytki te już w latach 80. XIX wieku trafiły do Poznania. I były to między innymi zabytki z Czekanowa, w tym zapinka typu, lateńska zapinka typu Certosa, która została znaleziona wśród zabytków łużyckich. Poza tym słynny brązowy fallus z Lewkowa, datowany na okres wpływów rzymskich, który najprawdopodobniej pełnił funkcję amuletu. No i poza tym głównie ceramika z Biskupic Ołobocznych, z Ostrowa Krępy, Kwiatkowa, Młynowa, Psar czy Westrze. Rodzina Lipskich posiadała także, o tym, że rodzina Lipskich posiadała swoją prywatną kolekcję, dowiadujemy się także ze sprawozdania z Berlińskiej Konferencji Antropologiczno-Archeologicznej z 1880 roku. Sprawozdanie to, autorem sprawozdania był Władysław Jażdżewski i w tym sprawozdaniu pisze on, iż swoje zabytki z Wielkopolski prezentował pan Lipski z Lewkowa. Przypuszczam, iż był to Józef Lipski, syn Wojciecha. Poza tym wspomina także on o dyrektorze Morawskim z Kotowiecka.
To ojciec, przypuszczalnie ojciec Józefa Morawskiego, był informatorem, <laughs> tak, jeśli tak można powiedzieć. To on w liście, który wysłał do Poznania w 1815 roku, informuje, że na terenie Kotowiecka został znaleziony skarb monet rzymskich, który był jednym z najwcześniejszych znalezisk tego typu w ówczesnym czasie. Poza tym sam Józef także przypuszczalnie po ojcu przejął pałeczkę i starał się dbać o to dziedzictwo Wielkopolski. Był między innymi działaczem w Towarzystwie Przyjaciół Nauk. I wracając teraz jeszcze na chwilkę do kasyna w Rzeszowie, chciałabym wspomnieć o kolejnym jego członku, którym był szlachcic Nepomucen Niemojowski, właściciel majątku w Śliwnikach. Ten działacz narodowościowy zasłynął ze swojego zamiłowania do starożytności. W swoim pamiętniku wspomina, że wyposażył swój pałac w komnatę historyczną, w której obficie gromadził pamiątki historyczne. Poza tym Niemojowski był darczyńcą też dość znanego i bogatego zbioru bransolet i naramienników, które zostały odkryte na terenie jego posiadłości w Śliwnikach. I w roku 1957 powstaje w Poznaniu Towarzystwo Przyjaciół Nauk, przy którym zaczyna funkcjonować również muzeum. Pomimo dość dużych znów utrudnień ze stron władz pruskich, które zakazywały...
Tam jest pomyłka. 1800.
Przepraszam, tak, pomyłka, 1857. Coś literówka. Dziękuję bardzo. Tak, <laughs> pomimo przeszkód ze stron władz pruskich, które zakazują większej części inteligencji wielkopolskiej, urzędnikom i nauczycielom w współpracy z towarzystwem, skupia ono wokół siebie dość duże grono miłośników archeologii. Wynika to między innymi z patriotyzmu, tak? Czyli z chęci Polaków do gromadzenia i zachowania swojego dziedzictwa narodowego. I o tym, że Polacy bardzo chętnie oddawali zabytki czy współpracowali z Towarzystwem Przyjaciół Nauk, dowiadujemy się między innymi z listu z 1893 roku, z listu Stanisława Rembowskiego właśnie do Poznańskiego Towarzystwa, w którym to prosi, aby towarzystwo przyjęło zabytki wykopane na terenie Ostrowa przy ulicy Gimnazjalnej, ponieważ zabytkami tymi interesują się muzea zagraniczne, natomiast właścicielowi zależy, aby trafiły one do polskiego muzeum.
I lata 70. z kolei jest to czas, w którym troszkę zmieniło się nastawienie do archeologii w Poznaniu. Zaczęto jakby dbać o te materiały, które zostały już wykopane, zaczęto je porządkować. Między innymi w 1877 roku powstała praca, która zebrała zabytki z dorzecza Warty i Baryczy, praca Jana Sadowskiego. W Ostrowie powstała praca w podobnym tonie, a jej autorem był spolonizowany Niemiec, nauczyciel w gimnazjum w Ostrowie Wincenty Zentkeller, który w 1874 roku właśnie opublikował wykaz zabytków archeologicznych, zabytków w ogóle z prowincji poznańskiej. Ukazał się on w 29. programie Gimnazjum Ostrowskiego. Poza tym prowadził on także wykopaliska i w archiwaliach poznańskich dowiadujemy się, iż przekazał on między innymi zabytki odkryte w Osieku. Były to 4 pierścienie, kilka złamków brązowych oraz haczyk żelazny z okresu wpływów rzymskich, które zostały zainwentaryzowane w 1875 roku. No i prace w podobnym właśnie tonie, stanowiące pewnego rodzaju mapę archeologiczną, których w owym czasie powstawało dość dużo, napisał również Niemiec mieszkający w Poznaniu Wilhelm Schwarz, w której ujął on także stanowiska z powiatu ostrowskiego. W latach 1880-86 w Poznaniu powstaje jakby konkurencyjne do Towarzystwa Przyjaciół Nauk niemiecki odpowiednik, czyli Towarzystwo Historyczne Prowincji Poznańskiej, które w roku 1894 organizuje Muzeum Prowincjonalne imienia cesarza Fryderyka. I od tej pory zabytki z Wielkopolski trafiają już nie tylko do Towarzystwa Przyjaciół Nauk, lecz także właśnie do Kaiser Friedrich Museum. I jednym z takich zabytków z terenu powiatu ostrowskiego jest miecz z epoki brązu wykopany w pobliżu ruin Zamku Odolanowskiego, który został podarowany przez Mieczysława Leopolda. Poza tym w archiwaliach poznańskich zachowały się dokumenty, listy mieszkańców Wielkopolski, między innymi właśnie powiatu ostrowskiego, w których mieszkańcy ci informują Kaiser Friedrich Museum o odkryciach archeologicznych. I tu mamy list z 1904 roku napisany przez nauczyciela z Kwiatkowa, pana Babiaka, o znaleziskach z cmentarzyska w Kwiatkowie.
Tutaj widzimy korespondencję pomiędzy nauczycielem ze Smardzowa a dyrektorem Kaiser Friedrich Museum dotyczące również odkrycia pochówków popielnicowych w Smardowie. Urzędnicy Kaiser Friedrich Museum wysyłali w miejsce jakby odkrycia zabytków kwestionariusze, w których zadawano szereg szczegółowych pytań dotyczących znalezisk archeologicznych. Tego typu kwestionariusze także zachowały się w archiwaliach poznańskich. W kwietniu 1914 roku profesor Józef Kostrzewski, wtedy jeszcze doktorem, przyjmuje posadę drugiego konserwatora Muzeum imienia Mielżyńskich. Od tamtej pory zaczynają zachodzić znaczne zmiany w archeologii poznańskiej, nie tylko w polskiej, ale głównie w poznańskiej, wielkopolskiej. Jednymi z zasług profesora, mówię tutaj o zasługach do roku 1939, czyli do wybuchu wojny, ponieważ to jest, jakby powinnam na początku powiedzieć, zakres właśnie chronologiczny, którym się dzisiaj zajmę. Zorganizował on bardzo dużo cennych, może tak, zasłynął <laughs> między innymi także z współorganizacji Uniwersytetu Poznańskiego, dzisiejszego UAM-u. Był on pierwszym kierownikiem Katedry Prahistorii. Poza tym działał w Towarzystwie Przyjaciół Nauk. Profesor Kostrzewski był związany także prywatnie z Ostrowem, ponieważ tutaj uczęszczał on do gimnazjum, mieszkając wówczas u swojej ciotki Teodozji Poturalskiej. Wracając już jako wykształcony archeolog do Ostrowa, prowadzi tutaj w Ostrowie i w okolicach, na terenie powiatu, prowadzi szereg wykopalisk, które znacznie przewyższają swym poziomem dotychczasowe badania. Poza tym prowadzi również badania powierzchniowe, z których zabytki wpisane właśnie zostają do inwentarza muzealnego w Poznaniu. Część z nich do dzisiaj się zachowała. Profesor Kostrzewski, działając na terenie powiatu ostrowskiego, współpracuje z licznymi mieszkańcami, szlachcicami, działaczami właśnie powiatu ostrowskiego, między innymi ze swoim kuzynem, księdzem proboszczem Kazimierzem Kostrzewskim z Biskupic Szalonych czy też Ołobocznych. O tym, iż ksiądz Kostrzewski również był miłośnikiem starożytności, dowiadujemy się z wspomnień profesora Kostrzewskiego. Świadczy również o tym to, że był członkiem zwyczajnym Towarzystwa Muzealnego w Poznaniu, które zostało utworzone przez Józefa Kostrzewskiego.
Poza tym w inwentarzu muzealnym Muzeum Archeologicznego w Poznaniu dowiadujemy się o licznych zabytkach, o tym, że liczne zabytki zostały właśnie przekazane przez księdza Kostrzewskiego. No i były to między innymi bardzo cenne znalezisko wędzidła z wodzami łańcuchowymi z Czekanowa, które jest bardzo rzadkim i cennym znaleziskiem, bardzo rzadkim na terenie kultury przeworskiej. Poza tym przekazał on liczne zabytki z Kwiatkowa oraz z Biskupic z osady na tak zwanym Kozaku. Kolejną osobą, z którą współpracował Józef Kostrzewski, był hrabia Bogdan Szembek z Sadowia. Prowadził on wspólnie z profesorem wykopaliska na terenie Wysocka i Sadowia, gdzie odkryli szereg kurhanów. Poza tym hrabia był delegatem, osobą zaufaną Towarzystwa Muzealnego w Poznaniu. Z wykopalisk w Sadowiu zachowały się w archiwaliach Muzeum Archeologicznego może nawet nie tyle co dokumenty, co właśnie fotografie zabytków oraz samego wykopu. I tu kolejne właśnie słynne części tak uzbrojenia właśnie z kurhanów sadowskich.